Witam wszystkich, dzień dobry, mówi jasnowidz Oskar. Dzisiaj będziemy sobie mówić na temat przyszłości Nawalnego i co będzie się działo w Rosji. Polityk Nawalny zrobił film na temat skromnego domu cara Rosji Putina. Oczywiście lipa, rządowy kompleks sportowo-pałacowy Putina. On to pokazał. Wszyscy się wkurzyli, bo to miała być wielka tajemnica. Bardzo zgrabnie mu to wyszło. Jest to jeden z lepszych filmów. Nawalny to bardzo inteligentny, mądry chłopak. Niestety nie ma wizji przyszłości i postąpił jak po prostu pierwszy lepszy głupek. Został otruty. Był w Berlinie, leczył się i wrócił z powrotem do Rosji. Został aresztowany, odwieszono mu karę, wrócił do Rosji w kajdankach. Tak jak powiedziałem, odwieszono mu karę, zaklepano, pojechał do kolonii karnej gdzieś tam na Kołymy, no nieważne, nie fajnie, no. Nawalny spodziewał się, że będzie w McDonaldzie, tylko się żywił i będzie jadł same pączki. No to się chłopak pomylił. Jego przyszłość jest słaba, ja to czarno widzę jego przyszłość po prostu. No, nie za ciekawa jego przyszłość jest. Niefajna, o powiedzmy tak. Przyszłość Nawalnego jest polityka, który pokazał pałac Putina, opisał to zjadliwie, bardzo inteligentnie, błyskotliwie. Gdyby tak zrobili o Smoleńsku film, tak jak Nawalnego, to byłoby rewelacja. Niestety dziennikarzyny polskie to są miernoty. Jakiekolwiek po prostu. No, oni są słabi, no ale tak. No, jakie społeczeństwo, tacy dziennikarze. Jakie społeczeństwo, taki prezydent. Jest to cytat Lecha Bolka Wałęsy. Macie prezydenta takiego, na jakiego sobie zasłużyliście. Wracamy, to była dygresja. Wracamy do Nawalnego. Nawalny źle skończy i niestety, albo już źle skończył i niefajnie, jego przyszłość jest nieciekawa. No tyle. Zapraszam. Ja zajmuję się jasnowidzeniem. Zapraszam do mnie. Mam 52 lata na dzisiaj, dokładnie 53 rocznikowo, a więc urodziłem się w 1968 roku. Zobacz, jak wyglądam. Sam się również uzdrawiam. Uzdrawiam ludzi z COVID-u, z ciężkich COVID-ów. Facet umiera, jest pod tlenem, ma COVID i to w godzinach jest fantastyczne są wyniki po prostu uzdrawiania. Fantastyczne są wyniki. Zapraszam na jasnowidzenie, na uzdrawianie. Dziękuję bardzo. Mówił jasnowidz Oskar z Wrocławia.